Źródło zdrowia. Zdrowy związek to taki, w którym oboje partnerzy widzą siebie nawzajem w dobrostanie i naprawdę się z tego cieszą. Gdy szczerze życzą sobie nawzajem wszystkiego, co najlepsze, wspierają się w trudnych chwilach i dzielą radość z sukcesów. To nie jest rywalizacja, kto jest lepszy. To zrozumienie, że kobieta i mężczyzna różnią się od siebie we wszystkim. I właśnie w tej różnicy tkwi siła i harmonia. Gdy jest szacunek, akceptacja, troska i chęć wspólnej drogi, to jest prawdziwie zdrowa relacja.